No dobra, hej, cześć, siemaneczko, jestem Acebir z tej strony, czyli Adbir. No w sumie Acebir będę sobie gadał, ale dobra. Dzisiaj zagram sobie God of War. Skończyło mi się, jakby powiedzieć tak, odcinki na kanale. I pewnie się widzieliście, że też na kanale znikły mi troszkę, jakby powiedzieć, filmy. No bo to taka jedna sytuacja, wolę nie mówić. Wiecie jak to jest. No. No i co tu nam czeka w kolejnym odcinku na kanale? Tak, usunąłem prawie kanał, ale go przywróciłem. Pogadałem ze YouTube'em, wszystko mi odwołali, więc zajebiście. Bo nie ma sensu, po prostu... Po prostu sensu nie ma tego, żeby kończyć YouTube'a, bo w ogóle mi to sprawia przyjemność, a dla kogoś nie będę usuwał po prostu. Stało się stało, nie? Przywróciłem, przywróciłem, więc zajebiście, teraz mogę kontynuować. No. Zamierzam kupić sobie mikrofon, yy, troszkę za sto, za sto sześćdziesiąt złotych, jakby dało radę, tak na początek. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo nagrywam mikrofonem za cztery dychy. Za czterdzieści złotych tak naprawdę. <laughs> No ale zobaczymy. Dobra, bez żadnego gadania troszkę przeciągnąłem i lecimy z odcinkiem. Okej, okej. E, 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 Elkom. Dobra, to możemy blokować ataki, to wiemy o tym. Jakby ktoś nie wiedział. No, tak to się leciało, tak to leciało, nie? No. No to nawalamy gnoi. <sighs> Co by tu dalej mówić? Tak, gramy w God of War'a. Duch Sparty. I tak. Z tym mikrofonem to w ogóle tak za bardzo jeszcze nie wiem, muszę dopiero jechać, ale tak myślę, że do stu sześćdziesięciu, do stu pięćdziesięciu złotych jakiś mikrofon ogarnąć sobie muszę. Tak na początek, nie? To by było spoko, ale zobaczymy jak wyjdzie, jak wyjdzie. Nie, to jeszcze nie, bo tu będą moby. No właśnie. Ja was już tu gówniaki pamiętam. No. Dawajcie kozaki. Już nie ma, tylko tamci. Dobra. No i z czym do ludzi gnoju, co? Dobra, zniszczyło, zniszczyło. Zajebiście. Nie zniszczyło.
Teraz. Kurde, mówię, że ten guzik się ścina. Dobra, H P. Co my tu mamy? Ulepszenie kolejne. O. Lawa? Lawa to była? Czy magia? Nie wiem. Nie dałem pozór. Nie dałem pozór. Dzień dobry. Czym pani tu chciała? Zaatakować mnie, tak? Nie ma bata. Spieprzaj mi tu. Ja cię dojadę jak masło. Jak masełko, a nie jak paróweczkę. No i tak się to kończy. Dobra, tu mamy zapis. A, w dupie. Chyba mam nadzieję, że mi grę nie skraszuje, ale dobra. <laughs> Zobaczymy. E, to jest czerwone, no właśnie. No. No kurna. No. Jaki głąb, Kratos. No i z czym do ludzi, gościu? Weź gin, dobra. Weź mnie nie wkurzaj. Dobra, dobrze wyliczone było. O, tu, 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 tu. Tu chciałem. To, to, to chciałem. Dobra, muszę po prostu mocno przyciskać klawisze, żeby mi to działało, widzę. No dobra. Okej, okej, musiałem zrobić malutką przerwę. I mnie atakują gnoje. Ty, dawaj. <laughs> Z czym do ludzi, gnoju jeden tępy, co? Ty, takiego kombosów to jeszcze nie widziałem. Dawaj mi to. Dawaj mi to. To jest jakaś do przeczytania. To nie, nie, nie. Mm. No pamiętam, to to będzie gadanko sranko. No wiedziałem.
Be warned, ghost of Sparta. Do not pursue this path. The gods forbid it.
The gods have no power over me, Thanatos.
Where is my brother?
If you persist, not even the fates will prevent me from ending your path. Ares was unwise to believe you could serve him.
Do not stand in my way, Thanatos. For Ares' blood is not the only I will shed.
Pyk, pyk, pyk. I dób go ścianę. Dobrze, a my się napieprzamy oczywiście z mobami. No, zmienił mi na broń. Dobra. O, zaczyna się te spotkanie babeczek. Potworków. Ty mi już tu podziękujesz, ty mi już zginiesz, dziękuję. Oczywiście naciskanie L i R. Tak, wiem, mam taką troszkę wymowę. Wymowę po prostu mam, no. No ty szujo jedna. Nara mi stąd. Zjeżdżanko na siadanko. Hmm. Podejście numer dwa, zagadali mnie. <laughs> No i teraz idealno skoczył. Nagrywanie mam pauzy, nic? Nie. Na pewno. Nie mam, dobra, zajebiście. No gnoju. Weź mnie zostaw. Ała. Czekaj, mikrofon mam? Tak, mam. No to zajebiście. A weź tam zgiń tak mocno. Dobra. Za chwilę mi się pad zerwie, coś mi się <laughs> wydaje. No ale to nieważne. Pytanie, ja tu nie byłem? A nie, bo ja nagrywałem, ale mi się wszystkie te nagrania mi się popieprzyły.
Więc ja wypowiedzi zapisu nie mam, więc to wszystko muszę powtarzać. No ale dobra, damy radę. Ja nie dam. Tu nic nie było. No, weź na to skocz. O. Ty dopiero siedem minut? Co ty godasz? No kurde, ja go chciałem, a on mnie. Weź gincie. Weź gincie i mnie nie wkurzajcie. Tak będzie dla was dobrze. Czy nie dobrze? Magia jest, ulepszenie mam. Dobra. Pyk, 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 sanko, sanko, dupko, lanko. Co? <laughs> Nie wnikam, co powiedziałem w tym momencie. Kurde. Zły guzik znów. E, w sumie mogę zagrać God of War'a na innym, tą kolejną część. Czemu nie? W sumie pograłbym sobie, bo dawno tamtej część nie grałem. Bardzo długo w sumie bym nie grał tamtą część. No ale zobaczymy. Dobra, kolejne. Zajebiście. Aha, pamiętam to.
Stay away! Stay away!
Pyk, pyk, pyk. No siemanko, królewiczu.
Cursed! Stay away! Don't you see?
A to jest ten gość, co zamraża w złoto, co dotnie.
Everything I touch, gold.
Midas?
I, I didn't mean to. I thought, how, how could I know that she would...
Już jest dwudziesta? O kurde, dwudziesta jedenaście. Kiedy to tak zleciało?
Oh, my daughter.
No dobra.
My beautiful little girl.
Dobra, dobra. Damy radę. No weź to dotnij szybko tą ręką. Tak, wiem co tu się dzieje, bo to jest na pamięć znam tą grę.
The river Styx. Am I in Hades? I must be. Finally, I know what I must do.
Co mi tu, co mi tu przychodzi na telefon? Powiadomienia. Powiadomienia. No, coś się pomyliłeś, że to woda była, to lawa. Dziękuję za złoto. Tak, tak, tak. Noż kurna, zaś tobie przycisłeś? Mówiłem, żebyś tego nie przyciskał. Bo czy szczelę, Kratos. Dobra, to były skrzyneczki. Dobra.
Pociągło, pociągło. <laughs> No nie no. Złaź. Dobrze. Ale Kratos jest szybki, nie? Na speedzie. No, osiągnięcie. Dobra, i sterek.